Runa DAGAZ jest symbolem wzrostu i rozwoju. Zapowiada długi okres dobrobytu, wzrostu. Nie posiada negatywnych aspektów, ponieważ nawet w negatywnym odczycie pokazuje, że masz w sobie siłę i jeśli z niej skorzystasz, możesz odwrócić swoją sytuację. Przepiękna energia szczęścia, sukcesu, rozwoju, jasnej oceny sytuacji, wiatru w żagle. Zapraszam, kochani, na medytację z runą DAGAZ. A więc usiądź wygodnie, możesz leżeć, możesz przyjąć pozycję medytacyjną, nie krzyżuj rąk ani nóg. Weź kilka głębszych oddechów, rozluźnij się powolutku. A teraz weź takie trzy głębokie oddechy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zamknij oczy. Zewnętrzne hałasy są poza tobą. Ten czas jest tylko twój. Jesteś tylko ty i mój głos. Puść teraz wszystkie napięcia. Rozluźnij całe ciało. Weź głęboki oddech. Puść jeszcze raz wszystkie napięcia. Rozluźnij szczęki, język. Twoja twarz staje się gładka. Twoja twarz staje się młodsza, całkowicie rozluźniona, wygładzona. Oddychasz spokojnie, oddychasz równo, oddychasz miarowo. Skoncentruj teraz uwagę na swoich nogach. Odpręż i rozluźnij je. Poczuj, jak napływa do nich ciepłe, przyjemne rozluźnienie.
Czujesz ciepło w udach, kolanach, łydkach, stopach. Teraz przenieś swoją uwagę na ramiona i dłonie. Rozluźnij się. Odpręż całe ramiona od barków po czubki palców. Poczuj ciepło w dłoniach i całych ramionach. Weź głęboki wdech i wydech. Wsłuchaj się w bicie własnego serca. Rozluźnij całe ciało jeszcze raz. Poczuj błogość, przyjemne ciepło, przyjemny ciężar całego ciała. Teraz wyobraź sobie, że leżysz gdzieś na łonie natury, w swoim wymarzonym miejscu, w którym czujesz się bezpieczny, bezpieczna. Leżysz na ciepłej ziemi, okryty, okryta, otulony, otulona w śpiwór. Czujesz ciepło. Widzisz dogasające ognisko. Czujesz jego zapach. Wyobraź sobie, jak patrzysz w niebo i widzisz gwiazdę, której blask słabnie. Widzisz, jak na wschodzie wyłania się gwiazda o wiele silniejsza, o wiele potężniej jaśniejąca. Tą gwiazdą jest słońce. Wiesz, że wstaje nowy dzień.
Mrok znika. Blask dnia jaśnieje coraz bardziej. Jeszcze świta. Jeszcze krople rosy drżą na źdźbłach traw, a brzemienne kielichy kwiatów tulą się do ciepłej Matki Ziemi. Lecz pierwsze padające promienie podnoszą, budzą po kolei wszystkie istoty. Oddychaj. Patrzysz w niebo i widzisz, że istnieje tu na ziemi, że istnienie tu na ziemi odbija się w niebie. Co na dole, to i na górze. Widzisz, czujesz, jak jasny snop słonecznego światła nasyca twoje myśli, twoje ciało energią. Wstajesz, postanawiasz wyruszyć dalej. Wiesz, jaką drogę masz do przejścia. Wiesz, jaką pracę musisz wykonać. Lecz ten dzień jasny i szczęśliwy zapowiada największe powodzenie. Działania, jakie podejmiesz, nasycony światłem, skończą się najbardziej pozytywnym wynikiem, choć jeszcze nie wiesz dokładnie, jak wpłynie to na twoje życie. Wiesz, że jesteś pod opieką nieba. Oddychaj. Teraz zaczynasz realizację zamierzeń. Z radością kroczysz coraz dalej, bez granic, bez lęku. Ufasz, że życie to misterium, w którym wszystko odbywa się dla twojego dobra. A teraz liczymy. 1, 2, 3, 4, 5. Otwórz oczy i powiedz sobie: jestem pod opieką nieba. Jestem w pełni świadomy, świadoma. Widzę rzeczy takimi, jakimi są.
Jestem pod opieką nieba. Jestem w pełni świadomy. Widzę rzeczy takimi, jakimi są. Jestem pod opieką nieba. Jestem w pełni świadomy. Widzę rzeczy takimi, jakimi są. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.